To większy problem niż myślisz. Tu nie chodzi o sam wygląd. Wystające żebra to znak, a ja pokażę Ci dziś, jak ten znak rozumieć. Jeżeli po oglądnięciu tego odcinka każdy poświęciłby dwie minuty codziennie do końca życia na te ćwiczenie, to za pięćdziesiąt lat spotkamy się jako najsprawniejsze staruszki na świecie. No obiecał, to teraz musi dowieść, nie? I dowiozę! Ja jestem Artur Karapetyan, to jest kanał Na Zdrowie, a dziś mam dla Ciebie ćwiczenie na odstające żebra. Rib flare, czyli odstające żebra, to nie tylko żebra, ale także miednica i kręgosłup. Odstające żebra równa się przodopochylona miednica równa się przeprostowany kręgosłup, a przeprostowany kręgosłup równa się przodopochylona miednica równa się odstające żebra, a przodopochylona miednica równa się odstające żebra i przeprostowany kręgosłup. Zawsze cały pakiet. Czy to niebezpieczne? Tak, to bardzo niebezpieczne. Momentami ten odcinek może być żartobliwy, ale to, co mówię, jest na poważnie. Odstające żebra to znak, że oddychasz na przysłowiowe dziesięć procent. To znak, że jesteś przehiperwentylowany. Hiperwentylacja to stan, w którym masz w sobie za dużo powietrza. Hiperwentylacja, czyli bierzesz hiper dużo oddechów i zachodzi w tobie podwyższona wentylacja. Hiperwentylacja to tak naprawdę zbyt dużo wdechów i zbyt mało wydechów. Czyli osoba przehiperwentylowana ma problem z tym, żeby wypuścić z siebie więcej powietrza. Często ma problem, żeby napompować balona. Ma bardzo napięte ciało i bywa reaktywna i wystarczy drobiazg, żeby zamienić ją w wulkan. Ale zrozum osobę przehiperwentylowaną. Jeżeli przerywasz jej w środku zdania, to ona, ona nie może sobie pozwolić na przerwanie w jej oddechu, bo ona musi być cały czas aktywna, bo wdech to napięcie i aktywność, a wydech i bezdech to spokój i cisza. Skąd wiem, że odstające żebra to hiperwentylacja? A bo wiem i nie powiem. Dobra, powiem, ale za dopłatą. Nie no, już na poważnie. Sam zobacz. Stań przed lustrem. Najlepiej bez koszulki. Zerknij na swoje odstające żebra. Teraz weź głęboki wdech nosem i zrób długi wydech. Nie, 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 nie. To był słaby wydech, zbyt krótki i płytki, nie angażujący mięśni poprzecznych brzucha i skośnych wewnętrznych brzucha, które obniżą i zrotują wewnętrznie żebra, tym samym chowając twoje odstające żebra. Zrób to jeszcze raz. Nie musi być mocno, ale z wyczuciem. Masz wypuszczać powietrze powoli i kompletnie. Poczuj, jak twoje ciało zamyka się od przodu wskutek wydechu. Widzisz? Dobrze, teraz zdecydowanie lepiej. Musisz czuć, jak ten gorset zamyka cię. Widzisz? Głębszy wydech chowa twoje żebra, bo głębszy wydech angażuje mięśnie poprzeczne i skośne wewnętrzne brzucha, które to robią. Ale to nie wszystko. Czy to znaczy, że jak będę robił większy wydech, to starczy, żeby schować moje odstające żebra i będę żył długo i szczęśliwie? Nie.
Zabawa polega na tym, że musisz nauczyć się oddychać przy zamkniętych żebrach, bo jak inaczej ma to się stać twoją codziennością. A psikus polega na tym, że nie potrafisz tak oddychać, bo ten oddech jest całkowicie inny niż ten, który robiłeś z odstającymi żebrami. Ale po dzisiejszym ćwiczeniu możesz powiedzieć legalnie, że oddychałeś torem przeponowym. Bo wszyscy pytają, jak się oddycha torem przeponowym, co to jest ten tor przeponowy. Dzisiejsze ćwiczenie to tor przeponowy. Bo oddychać torem przeponowym znaczy nie tylko rosnąć w brzuchu, ale rosnąć trzysta sześćdziesiąt stopni, jak balon. Zatem mam dla Ciebie poważną propozycję. To Twoja ostatnia szansa. Potem nie ma odwrotu. Wybierzesz niebieską tabletkę. Wyłączysz ten film. Uznasz go za nonsens. I będziesz wieść resztę swoich dni, ignorując fakt, że mogłeś zmienić swoje życie, ale bałeś się postawić ostatni krok. Wybierzesz czerwoną tabletkę, a ja pokażę Ci, jak możesz naprawdę żyć i oddychać na sto procent. Którą tabletkę wybierasz? Pamiętaj, jedyne co Ci oferuję to prawdę. Nic poza tym. Chodź za mną. Podzielimy sobie te ćwiczenie na poziomy. Każdy kolejny poziom będzie trudniejszy od swojego poprzedniego, ale trudność nie będzie polegała na tym, że potrzebujemy więcej siły do wykonania danego poziomu, tylko będzie polegała na tym, że jeszcze ciężej będzie nie kompensować. Kompensować, czyli używać napięcia w innych częściach ciała, tam gdzie nie jest to pożądane. Czyli na przykład zamiast sięgania do przodu, będziesz podnosić barki pod głowę. To jest kompensacja, dlatego że używasz innych mięśni, wykonujesz zadanie źle inaczej, bo prawdopodobnie Twój układ nerwowy nie jest w stanie wykonać go tak, jak trzeba. Tak jak w Mario nie możesz dotknąć żółwia, bo jest to błąd, tak tutaj nie możesz kompensować, bo jest to błąd. Gotowi? Lecimy. Poziom pierwszy. Poziom pierwszy tak naprawdę polega na tym, stań w odległości od pół do jednej stopy od ściany. Następnie umieść butelkę między kolanami i to jest poziom pierwszy, osiągnięcie pozycji. Poziom drugi polega na tym, że kiedy masz butelkę między kolanami i stoisz w tej odległości od ściany, to teraz Twoim zadaniem jest dotknąć odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa ściany za sobą, tak żeby się na nią nie uwalić, tylko z całą, z pełną kontrolą ją dotknąć.
Podpowiadając Ci, powiedziałbym, żebyś wysięgnął lub wysięgnęła ramionami do przodu, poczuła, jak Twoja klatka i kręgosłup cofa się do tyłu wskutek tego sięgania i delikatnie zginając kolana znalazł kręgosłup lędźwiowy na ścianie. Nie cały kręgosłup, nie tyłek, a kręgosłup lędźwiowy. Czyli zadanie jest prawidłowo wykonane, jeżeli potrafisz dotknąć odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa ściany i zostać przy niej. To wtedy świadczy o tym, że Twój odcinek lędźwiowy kręgosłupa potrafi się zgiąć, a to jest w zasadzie główny czynnik, który pomoże nam schować Twoje żebra i nauczyć Cię oddychać przy schowanych żebrach. Poziom trzeci polega już na tym, że trzymasz ramiona przed sobą, stoisz w tym delikatnym przykucu, Twój odcinek lędźwiowy jest wklejony do ściany i teraz z każdym wydechem sięgasz ramionami do przodu, nie tylko prostujesz łokcie, a sięgasz ramionami do przodu i wypuszczasz powietrze, czując, jak Twoje ciało idzie do tyłu, a ramiona idą do przodu. Postaraj się znaleźć to uczucie. Robię wydech, czuję, jak to zaczyna iść do tyłu, a ja zaczynam delikatnie sięgać do przodu. I podczas wdechu staram się utrzymać tą pozycję i czuję, jak przestrzeń między moimi łopatkami otwiera, rozciąga się. Powinno być takie uczucie towarzyszące temu. No i finał. Jeżeli potrafisz utrzymać taką pozycję i ją pogłębiać na cztery pięć oddechów, czujesz powietrze w plecach i czujesz, jak potrafisz wysięgnąć i schować te żebra niżej. I przy tym nie robisz następujących rzeczy. Nie wbijasz mocno palców w podłogę, nie podnosisz stóp do góry, nie pochylasz głowy do przodu i nie czujesz się jakoś hipernapięty, tylko jest to swobodne sięganie i otwieranie przestrzeni między plecami zamiast otwierania brzucha. To zadanie jest zwyciężone przez siebie, dlatego że w tym ćwiczeniu chcemy nauczyć się, jak schować dolne żebra i nauczyć się oddychać dzięki temu do pleców, żeby tych dolnych żeber nie musieć otwierać. Więc jeżeli tylko to poczujesz i będziesz to powtarzać, to już mamy sukces. Nie potrzebujemy nic więcej. Więc poziom czwarty jest osiągnięty, tak jak całe ćwiczenie, jeżeli potrafisz zostać w tej pozycji i oddychać pięć razy. Powtórz takie ćwiczenie pięć razy, czyli pięć razy pięć, dwadzieścia pięć oddechów na dzień i myślę, że wszystko będzie z Tobą dobrze. Wow, chyba nie żałujesz wyboru. Początki bywają ciężkie, może pojawiły się wątpliwości i wiele pytań. Zrób sobie i mi przysługę i wypisz te swoje pytania w komentarzach. Dzięki temu ja mogę udzielić Ci darmowej rady, a jednocześnie zasięg filmu jest większy i wszyscy są happy. Zaznaczam, że jestem otwarty na inne pomysły i inne sposoby do zmiany odstających żeber. Wierzę na przykład, że bardzo ważna jest zmiana tego, jak czujesz swoje ciało, czyli świadomość Twojego ciała, propriocepcja, ale także praca nad innymi zmysłami, na przykład nad narządem wzroku. Zatem pozostawiam furtkę w głowie otwartą, jednak zaznaczam, że niezależnie od sposobu, każdy i tak musi przejść drogę oddechową, do tego, żeby zmienić problem odstających żeber. Bo tak jak zobaczyłeś, wydech sprawia, że żebra się zamykają, a następnie musisz nauczyć się tam oddychać. To się nie stanie samoistnie. Dlatego ze swoimi podopiecznymi pracuję nad odstającymi żebrami i innymi problemami posturalnymi, takimi jak głowa w przód, przodopochylenie miednicy, hiperlordoza, poprzez trening oddechowy i trening neuromięśniowy w programie Healthy Kręgosłup. Program polega na zmianie nawyków oddechowych, czyli tego, jak nawykowo oddychasz, i zmianie nawyków posturalnych, czyli tego, jak angażujesz swoje ciało na co dzień i jaką przyjmujesz posturę. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, link pozostałem w opisie. I jak dowiozłem? Dla lepszych efektów praktykuj codziennie przynajmniej przez dwie minuty i widzimy się za pięćdziesiąt lat jako zdrowsi i sprawniejsi staruszkowie. Dziękuję za uwagę. Na zdrowie. Artur Karapetyan.